Osią. I one były też jakoś porzucane. Za głowę przyduszony człowiek i nie można go wyciągnąć. Staraliśmy się unieść ten tramwaj. Szczecin, stolica Pomorza Zachodniego. Od 45 roku w ramach pojałtańskiego porządku należy do Polski. Znalazło tu swój dom dziesiątki tysięcy ludzi. O przyszłość tego miasta Toczą się do końca lat 60. spory między Niemcami a Polakami. Szczecin, jak wszystkie przyłączone do Polski miasta, funkcjonuje dzięki poniemieckiej infrastrukturze technicznej. Dlatego jeszcze w latach 60. kursują po szczecińskich torach przedwojenne niemieckie tramwaje, których zwycięska Armia Czerwona nie zdołała wywieźć. 7 grudnia 1967 roku na ulicy Wyszaka, niedaleko Wałów Chrobrego i Wyższej Szkoły Morskiej, wydarzyła się największa katastrofa w historii europejskiej komunikacji tramwajowej. 15 osób zginęło na miejscu. Był mglisty, mokry poranek. To było 7 grudnia 1967 roku, godzina czwarta rano. Zgłosiłam do dyspozytora, że ten wozem nie wyjadę dlatego, że ten wóz e, bardzo miał usterki i, e, e, że e, nie jest zupełnie sprawny, tak jak powinien wóz być sprawny. Mnie się nigdy nie spieszyło, brat był bardziej taki sprężysty. i on zawsze wychodził przede mną, w tym dniu również wyszedł przede mną, ale to po prostu minimalny czas, zdążyłem na ten sam tramwaj, co brat. Tramwaj przed wyjazdem z zajezdni został na życzenie motorniczej dokładnie sprawdzony. Technik nie stwierdził żadnego uchybienia. Wsiadałam na placu żołnierza na tramwaju do szóstki, gdzieś około godziny 6.30. Tramwaj stał dosyć długo. Były trzy wagony zapełnione ludźmi. Stary, no. Przez pracę żołnierza spadł łańcuch pomiędzy przyczepą a, a silnikami. I ten łańcuch e, zawisił i pojechał dalej. Tam był bus i chyba dwie przyczepy. Były na nich zwane winogrona, czyli on jechał przed godziną siódmą do pracy, no mu przepełniony. To jeszcze nie było wtedy, kiedy drzwi tramwajów były zamykane. Były otwarte i ludzie wisieli na stopniach. Na placu żołnierza stanęłam i mówię, jedzie za mną jedynka i proszę się przesiąść, czy jest tak obciążony wagon, nawet do tego stopnia, że pomiędzy pulmonami a silnikiem ludzie stali. No tych z No ale ludzie zaczęli krzyczeć na mnie, co? Pada pani zwariowała, tyle motorniczych jedzie. A pani jedna się znalazła. No i pojechałam. I ponownie ruszył. Jechał nie wiem może ze 100 metrów, to strasznie pędzić. Ta pani przyznaczała, czuć było taki swąd spalinizny. Wiem, poszedł na spalnicy i, i zapalił się, zapaliły się kable główne, które prowadzą do silnika i nie było hamowania elektromagnetycznego. I koniec, tylko ręczny został. W tym czasie czekają na przystanku przy ulicy Wyszaka jadący na praktykę do stoczni studenci Wyższej Szkoły Morskiej w Szczecinie. Tramwaj ten, y, zauważyli jak pędził z góry, nie zatrzymując się na przystanku. Pani motornicza zaczęła krzyczeć, żeby z tyłu puszczali piasek, tam jakiś piasek jest po prostu, który hamuje. Ale że to był łuk, niestety, ale to nic nie pomogło. I w pewnym momencie poczułam tylko, jak uderzyłam głową o bruk. Widocznie po twarzą po, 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 po bruku. I miałem twarz obtartą i tak dalej, to zresztą one miałem. bardziej yy, też porówbijane. Po Głowę właśnie miałem też yy, zdartą skórę z głowy. Z tej strony sprawy. Też nic nie są do dzisiaj. Słyszałem huk yy, i nie wiem co się ze mną działo, bo dopiero się ocknąłem. Nie wiem czy ktoś mnie wyniósł, czy sam wyszedłem, bo po prostu nie pamiętam, raczej ktoś mnie wyniósł. Yy, no bo nie pamiętam tego momentu, jak ja y, znalazłem się y, po prostu na trawniku, a nie w tramwaju. Także raczej przypuszczam, że ktoś mnie wyniósł. Wyszedłem na korytarz i oni mówią, straszny wypadek. Był taki oczyk, idziemy po pomoc. Myśmy weszli przez pilny y, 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 otwór okienny i stamtądśmy wyciągali te ofiary. I część tych ofiar, nie wiadomo czy przytomni, czy y, nieżywi, leżeli pod tym pierwszym, jak gdyby, tym przyciśniętym. Leżałam pod tramwajem, przyciśnięta, miałam nogi. I był mnie chłopiec ze szkoły morskiej. To, to, ja obudziłam się po prostu tak jakby we snu, Jak mi się to śniło coś strasznego. Tak, była mamo, mamo i obudziłam się, a to było prawda. Miała prawdopodobnie zmiażdżone nogi, jednak yy, wzywała pomocy i tam właśnie pod to rusztowanie, pod yy, yy, tramwaj wciągał się właśnie jeden z, z, z słuchaczy i Pocieszał ją, starał się jej dodawać potuchy, przebywając nam przez długi okres czasu. Zauważyłem mężczyznę, który tak leżał w futerku miał nogi obcięte. Był przypadek nawet, kiedy y, taksówka się zatrzymał, ale nie chciał y, zabrać tej ranny, którą trzymał na ręku nasz chłopak jego mało nie zlinczowali i wymusili na nim, żeby do szpitala zawiózł. Ja zapamiętałem sobie ławki siedzenia, ławki z tramwaju leżały na ziemi zupełnie w jakimś miejscu w dla mnie. I mało tego, najbardziej zastanowiły mi i, i to mi bardzo upiło w pamięci koła, koła tramwajowe. My nigdy nie widzimy kół tramwajowych, że tak powiem, odkrytych. A, a te koła tramwajowe były jakieś olbrzymie dla mnie, wielkie, z osią. I one były też jakoś porzucane. To właściwie był niesamowity widok, niesamowity. Zjawiła tam się, nie wiem, albo motornicza kobieta, albo konduktorka, nie wiem. W każdym razie była w takim granatowym czy czarnym mundurze, nie wiem, zdjęła beret z głowy i zaczęła tym beretem wycierać bok tego tramwaju, który był makabrycznie zabłocony i zakrwawiony. Powiedzieli, że z bratem jest wszystko w porządku, z tym, że na jakieś tam badania, czy tam na opatrunki został zawiedziony do szpitala. Skąd, yy, to ja nie wiedziałem, do jakiego to szpitala był zawiedziony, bo po prostu wtedy do różnych szpitali wozili. Stwierdziłem, że przepójdę do szkoły na pieszo. Przejechał dźwig, no i ten dźwig podniósł tę trawę i po jakimś czasie ta, przez, przez moment podniósł i talina się zerwała. I jak, o, jak ten dźwig ruszał, chciał zdjąć, wtedy on pamiętam się strasznie osunął gdzieś jakieś 26 cm z takim trzaskiem. Był krzyk jakiegoś organizatora, żeby przestać podnosić tym słabszym dźwigiem tramwaj i poczekać na właściwy dźwig, który już przemieszczał się w miejsce tragedii. Przywieziono mi na miejsce wypadku już po dobrych godzinie lub więcej po wypadku. Znaczy, gdy już było po akcji ratowniczej. Tramwaj został zabrany i zaplombowany na wózek i zawieziony do zajezdni, gdzie w naszej obecności był rozebrany i badaliśmy po kolei silnik. Układ sterowania silnika ma być nastawnik, wszystkie elementy. I przy rozbieraniu silnika stwierdziliśmy urwanie przewodu. Na zaistnienie tego wypadku złożyło się szereg przyczyn. Po pierwsze to yy, trasa, sama ta trasa była bardzo trudna. Spadek był dosyć znaczny. On sięgał w najważniejszym tym, na tym odcinku yy, w pobliżu tego... Łuku wynosił 5%. To jest znacznie kwota. Po drugie, w tamtym czasie dopuszczalne były pociągi tramwajowe złożone z Czerwonych. Teraz już tego nie ma, a teraz tam dopuszczalne. Po trzecie, były bardzo przeciążone. Na ogólną ówczesną niemoc akcja ratownicza przebiega nadzwyczaj sprawnie. Mocarnicza najpierw próbowała wzbudzić hamowanie elektromagnetyczne, potem dopiero zaczął miała hamulec ręczny, a ten czas był bardzo krótki, liczący się w sekundach. Chodziło o zbadanie, czy hamulec pomocniczy, ręczny mógł doprowadzić do zatrzymania tego tramwaju, gdyby był hamowany. Hamulec ręczny w tramwaju znajduje się, czy w przyczepie znajduje się w takim miejscu, że motończy mógł tam nie dojść po prostu, a dopiero tą dźwignię odłożyć i kręcić hamulcem. To było po prostu nie dałby rad, nie doszedłby. Także tutaj działanie hamulców pomocniczych by nic nie dało. Śledztwo nie było w stanie wyjaśnić do końca na ile, w jakim czasie podjęta została próba zatrzymania zaczynania pociągu przez, przez uruchomienie tych hamulców ręcznych i czy były te hamulce ręczne wykorzystane we wszystkich trzech lat. Były odpowiednie przepisy wydane przez kilka miesięcy przed tym wypadkiem, może rok przed tym wypadkiem, w którym było powiedziane, że na łuku przy spadku pochylenie torowiska musi być o określonej różnicy poziomu toru. Tego tam nie zrobiono, dlatego że na końcu tych przepisów było powiedziane, że nie dotyczy to istniejących torowisk. Przypomnijmy, aby zatrzymać rozpędzony tramwaj, Motornicza Krystyna Presajzen miała do dyspozycji tylko hamulec ręczny, który spełnia jedynie funkcję pomocniczą. Zowiedzi mi na Pogotowie i na Pogotowie dostałam trzy wstrząsy psychiczne. To krzyczałam, że tyle ludzi zginęło, że, że na pogotowie przywozili to ręka, to noga, to głowa, to rozbijane ludzie. No to widziałam, to z mojego wypadku, świadoma była. Przyjeżdżałem do szpitala kolejowego, ja już yy, yy, na oddział nie wchodziłem, bo w tym czasie już tata wychodził. No i zapłakany i... No, po prostu no, taki cały, jak można powiedzieć, szoku. Powiedział, że brat nie żyje. Miał 17,5 roku. Dopiero życie zaczynał. I coś chciał osiągnąć w życiu, no i nie zdążył. Lekarze stwierdzili, że nawet gdyby żył, to raczej byłby nienormalny. Chociaż robili wszystko, żeby utrzymać przeżycie. Znalazłem się w szpitalu i ocknąłem się. Na tej izbie przyjęć, czy już na sali, nie wiem, operacyjnej. W każdym razie zobaczyłam swoją nogę, jaką miałam wyszarpaną tkankę mięsną. W szpitalu leżałam od 7 grudnia do końca kwietnia. I ponownie wróciłam do szpitala w lipcu, bo widać, że w jednym miejscu przeszczep się nie udał. to już w sumie to pół roku byłam w szpitalu. A w tym wypadku oficjalnie zginęło 15 osób. Nie wiadomo, ile dokładnie zwinęło, bo mógł upomrzeć za dwa dni, czy za pięć, czy za miesiąc, ale oficjalnie jest podanych piętnastu. Co siedmiu leży w jednym miejscu, w którym również leży mój brat. Nie, wypadek ten nie był nagłośniony w gazetach. Społeczeństwo nie za dobrze się orientowało, tylko z plotek wiedziało, że były ofiary. Do końca nie wiadomo, ile ich było. Ówczesne władze uważały, że nie należy nadawać chyba te, takim wypadkom e, rozgłosu. Śledztwo zostało umorzone przede wszystkim z tego względu, że nie można się było dopatrzeć winy, zaginienia, jeśli chodzi o, o obsługę, ja więc załogę tego, tego, tego tramwaju. Chciałam wiedzieć, ale. E, niestety psycholog mnie nie dopuścił w ogóle do pracy. No tak źle się nie czułam, ale jak w tramwaj szybciej jechał, to ja, trafnąć, wręcz te hamulety i zahamowałam to tak, że w ogóle niczemu nie potrzeba nic zrobić. Jak ja już je, ze mną już jeździ mój pani, jak już jest, to mówi, bo będzie pani hamować, z góry to nie trzeba nawet w nie ręcznie fałucę, nic robić. Także e, hamowałam, miałam te wrażenie takie, że... Że może tramwaj się pojedzie, że może się wyrzucić, że zakręt, że to, że tamto. Takie pod wrażeniem byłam jeszcze. Tak chyba do roku czasu tak byłam pod takim wrażeniem. Strasznie krzyczałam nocy. Porywałam się i krzyczałam. Że mi wciąż, że się tramwaj przewraca, że ludzie giną, że ludzie krzyczą. Jak tramwaj na przykład już bardzo szybko, albo poczułam jakiś swąd, to sobie w serce mi kardle stawało. Bardzo się bałem. Miałem taki lęk, żeby tamtędy nie jechać. Tamtą tutaj. Traktowano ten yy, wypadek bardzo poważnie i wyciągnięto z niego dosyć daleko idące wnioski. No, pierwszy to był taki, że zamknięto w ogóle tą trasę. I po tych torach już przestały jeździć tramwajem. Dwa lata wcześniej w tym samym miejscu również wykoleił się tramwaj. Na szczęście nie było ofiar. Brak reakcji ówczesnych władz pośrednio doprowadził do grudniowej katastrofy. Dopiero po tej tragedii trasa ta została zamknięta dla tramwajów. Ale na decyzję miał przede wszystkim wpływ plan budowy trasy zamkowej wzdłuż Odry. Zalecenia, które zostały opracowane po szczecińskim wypadku, zostały wprowadzone jako obowiązujące na terenie całego kraju. I. My... W efekcie tych zaleceń przystąpiono do modernizacji taboru wagonów. Przede wszystkim wprowadzono dodatkowy układ hamulcowy. Niezależny od tego, czy jest napięcie w sieci, czy wagon jedzie, to był zupełnie niezależny układ hamulcowy, nieznany wówczas w Polsce i niestosowany chociaż w Europie. Już była to normalność. W rzeczywistości jedynym pojazdem poruszającym się po drogach u nas to są tramwaje, które mają dwa niezależne systemy hamowania. Jeden to jest hamowanie silnikiem, to no jest jeszcze hamowanie ręczne jako pomocnicze i najważniejsze to jest hamowanie elektromagnesem do szyny. Czyli jest taki zamocowany między kołami na wózkach elektromagnes zasilany z baterii akumulatorów. Uruchamiany pedałem przez motorniczego, ten elektromagnes przykleja się do szyn i tramwaj zostaje zatrzymany. No gorzej, jak tramwaj wyskoczy z szyn. W modernizacji wprowadzono elektryczny napęd y, drzwi. No, było to rozwiązanie dosyć prymitywne, bo nie było y, specjalnych maszyn y, drzwiowych, tak jak to się teraz stosuje. Były to zaadaptowane do tego celu elektryczne wiertarki ręczne i za pośrednictwem motorowerowego łańcucha napęd był przenoszony z wiertarki na drzwi i drzwi w ten sposób się zamykały lub otwierały bez udziału pasażerów. Spowodowało to sytuację taką, bo jednak siła domykania zwłaszcza tych drzwi była dosyć znaczna. Z jednej strony może to była uciążliwość, bo jeżeli Pasażer tam włożył rękę, czy znalazł się między zamykającymi się drzwiami, mógł być dość mocno przyciśnięty. Ale z drugiej strony nie, nie, pozwalało, nie pozwalało to blokować drzwi przed zamknięciem, żeby motorniczy mógł ruszyć z otwartymi drzwiami. I od wtedy skończyły się nie tylko przyciśnienie winogrona na tramwajach, czyli jazda na stopniach. Przypomnijmy. 7 grudnia w Szczecinie wydarzyła się najtragiczniejsza w Europie katastrofa komunikacji miejskiej. Na miejscu zginęło 15 osób. Ponad 100 doznało ciężkich obrażeń ciała. Po 9 czy tam 10 miesiącach wróciłam do pracy, także już nikt o tym nie mówił, wszyscy dopominali. Innej wersji wypadku nie możemy przedstawić, ponieważ prokuratura okręgowa w Szczecinie nie odnalazła